Co takiego? Do Paragwaju? Nigdzie się stąd nie ruszysz.
Voy a comprar un repuesto de la bobina del ascensor, me mandé ese sagrado, no puedo, mira vos, loca la vida, ¿no?
Chodzi o części do windy. Powiem szczerze, że to szaleństwo.
Antes que vivía allá, tenía que comprar repuesto acá, y viceversa, después, ahora que vivo acá, viceversa, me tengo que comprar allá.
Kiedy mieszkałem w Paragwaju, przyjeżdżałem tutaj po części. A teraz muszę jechać tam po to samo. Co za ironia losu. Kto cię wysyła? Uribe. Powiedz mu, że ci zabraniam opuszczać Argentynę. Możesz najwyżej pojechać do dzielnicy obok i zaraz wrócić. Lubię, kiedy się wkurzasz. To mnie kręci. Zjem cię.
Voy a comer viva.
Jesteśmy w pracy. Wynoś się stąd. Taką cię lubię. Złą.
Bueno, yo ya creo que tengo todas mis cosas acá.
Wszystko już mam. Gdybym czegoś zapomniał, wpadnę.
Si me llegué a olvidar de algo, guárdamelo que yo paso.
Jasne.
Sí, sí.
Ale najpierw zadzwoń. Jasne.
Turca,
Nic nie mów. Nie było nam razem dobrze.
No la estábamos pasando bien, ¿no?
Wybacz, nie chcę się wciąż kłócić.
Y cuando uno se maltrata y está de mal humor y yo no quiero. Perdóname.
Tienes razón.
Masz rację.
Yo te deseo lo mejor.
Życzę ci szczęścia.
También a vos.
Ja tobie też.
Un abrazo.
Przytul mnie.
Ay, ¿cuándo lo vas a perdonar a
Kiedy wybaczysz Toniemu?
No voy a hablar ahora de eso, Coqui.
Nie chcę o tym mówić. Mów, jestem głucha, ślepa i niema. Jak z piosenki Shakiry. Wybacz mu. Od 9 miesięcy ugania się za tobą.
Llora, llora.
Płacze i nie może spać.
No te da lástima, pobre, se está por recibir.
Nie żal ci biedaka?
Sí, merece un premio.
Zasłużył na nagrodę.
Bueno, no sé, por ahí
Może w końcu mu wybaczę, ale nie naciskajcie.
Sí.
To firma miała się zająć pakowaniem tych rzeczy. Są delikatne, wolę to zrobić sama.
De mirarlas nomás se rompe.
Czy w nowym domu też będziesz wszystko robić sama? Czy pozwolisz sobie choć trochę pomóc? Pozwolę. Ale to ja będę wydawać polecenia.
Pero las órdenes las voy a dar yo.
Ah, bueno.
Oczywiście. Wiesz, jak bardzo cię kocham? Tak samo jak ja ciebie, synku. To ja będę się zajmować dzieckiem. Ja.
Bueno, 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 bueno.
Puść moją babcię, bo ją przewrócisz.
¡Qué gracioso!
Zabawne.
Aquí no saben la sorpresa que les tengo preparada.
Mam dla was niespodziankę. Jaką?
Sí, preparé una sorpresa.
¡Ay, qué maravilla! Pero querido. A ver.
Pokaż się. Urósł. Troszeczkę. Nie widać.
¿Qué pasó, Turquita?
Co się stało?
¿Le dijiste? ¿Ya se fue?
Odszedł? Tak.
Ay, Turquita.
Dobrze zrobiłaś.
Va a estar bien, ¿sabes? Si era lo mejor que tenía que hacer, ese no era para vos, ¿viste?
On nie był dla ciebie. Masz rację.
Uno no puede estar con alguien que no ama para olvidarse de otra persona.
Nie można być z kimś, kogo się nie kocha.
Y yo no puedo seguir perdiendo el tiempo.
Ale gdzie jest ten jedyny?
¿Dónde está mi príncipe azul?
Bezczelny sprzedawca. Wkurzę się i urządzę awanturę. Co jest, zboczeńcu? Mamo!
Ay, Pochi, amor de mi...
Moja kochana córeczka.
Bebé, qué linda que...
Wyglądasz wspaniale.
Parece Carmen Miranda, nena. ¡Qué linda!
Okropnie tęskniłam. Nie przysłałaś mi nawet pocztówki. Listy nie przyszły? Moje życie bardzo się zmieniło. Wyprostowało.
Me toca cambiar esa cara.
Nie smuć się.
Pensé que te lo sacaste encima, Tomás.
Pozbyłaś się Tomasa i już.
Era un pesado. En el fondo me había encariñado con Qué encariñado, Turquita, no digas, se la pasaban peleando, che.
Polubiłam go. Bez przerwy się kłóciliście.
¿Vos qué sabes?
Skąd wiesz?
Porque se escucha todo, Turca.
Ściany mają uszy.
¿Cómo escuchas atrás de las paredes vos?
Podsłuchiwałaś.
¿Eh? Turca, las paredes son de plástico, las casas así de fina, Turca, todo se escucha, se trataban muy mal, no digas.
Mamy tu cienkie plastikowe ściany, wszystko przez nie słychać.
Bueno, igual. ¿Te das cuenta?
Przestań.
No existe un hombre para mí, es lo que yo decía.
Żaden mężczyzna do mnie nie pasuje.
No, bueno, puedo decir eso porque sos hermosa.
Znów jestem sama.
Mira lo que sos hermosa sos.
Jesteś piękna, wspaniała.
No como yo que soy una ballena lunares.
Za to ja przypominam wieloryba.
Oh, chicas, les juro que no. Chicas, yo necesito a alguien que me ame.
Potrzebuję kogoś, kto mnie pokocha.
Hubo uno, pero me lejos.
Był ktoś taki, ale wyjechał daleko.
Y si yo te dijera que la vida te está por dar otra oportunidad.
A gdyby się okazało, że dostaniesz drugą szansę?
¿Qué estás queriendo decir?
Akurat.
Que no. No, no, yo no soy valiente como vos.
Nie jestem taka odważna jak ty.
Yo todo lo que te dije que haga durante todo este año no lo voy a hacer.
Nie pojadę do Włoch szukać José.
Porque yo soy cobarde. Porque no me voy a ir a Italia a buscarlo.
Umrę w samotności.
Porque si está con otra mina y rehizo su vida, yo me muero, me muero.
Nawet kartki mi nie przysłał.
No, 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 no. Aparte, una postal me mandó que yo... Bueno, Turca, pero que el pobre chico pensaba que vos te habías casado con Tomás, ¿viste?
Myśli, że jesteś żoną Tomasa.
El pobre chico no está en Italia.
Opuścił Włochy.
El pobre chico volvió.
Wrócił.
¡Ay, guacha! ¡Enganchaste, marido!
Wyszłaś za mąż?
Sí. ¿En serio? ¡Mostrámelo! ¿Dónde está?
Pokaż mi go.
Ay, ah, ay, Pochi, pero Pochi, sos insaciable, doña Flor y sus dos maridos de a dos, nena.
Kochanie, jesteś okropna. Masz dwóch mężów? Oto Waldemar, mój mąż. A to Abelardo. Prezent dla ciebie.
¿Para mí?
Dla mnie? Tak.
¿Cómo? Abelardo.
Abelardo?
Abelardo. Ay, Abelardo, ¿qué comió usted?
Co lubisz jeść? Ale masz piękne zęby.
Ay, los dientes, Abelardo. Abelardo, ¿me cuenta sobre La Habana?
Opowiedz mi o Hawanie i cygarach.
¿Sabe cómo me gustan los toscanos a mí?
Wezmę te ciężkie siatki.
Ay, qué
Co za dżentelmen.
Le cuente un poquito.
Poczekajcie na mnie. Urządzimy imprezę. Wrócił?
Sí, estoy seguro que se muere de ganas de ver.
I na pewno chcecie zobaczyć.
No. No, me da miedo.
Umrę, jeśli go spotkam.
Me da miedo, lo veo y me muero.
Nie mogę.
No, no me animo. No. ¿Pero qué es eso, la
Jesteś nieznośna.
Déjala, mona, ¿sabés qué pasa?
Zostaw ją, jest przewrażliwiona.
Que está así sensible, ¿viste? Y va y viene, va y viene con la cosa, che. Che, me llenó de pelo, toda esta línea.
Żal mi jej. Włosy wyrosły mi na brzuchu. Mam je usunąć?
No, mona, vos no toques nada de ahí, de esa panza, no haga cagada, monita.
Ani się waż. Powiedz, to będzie chłopiec czy dziewczynka?
Escúchame, vos ya sabés lo que va a hacer, quién va a ser la madrina de bebé.
I kto będzie jego matką chrzestną?
Ay, Kimberly, por favor, te lo dije 100 veces.
Mówiłam już, jeśli to dziewczynka, Turka będzie matką chrzestną.
Si es nena va a ser la turca, y si es varón va a ser vos.
A jeśli chłopiec, ty.
¿Y vos qué pensás que va a ser, mona?
A co to będzie?
Varón, así que vas a ser vos la madrina.
Chłopiec, nie martw się.
La madrina. Mona, ¿por qué me hacen esto?
Dlaczego mi to robisz?
Che, seguro va a ser nena, siempre me cagan con esta cosa, che.
To będzie dziewczynka.
Ah, no puede ser, no sé para qué vine.
Po co ja tu przyszłam?
Con la palabra de
Zostawiły mnie samą.
Bueno, a ver, muchacho.
Zaczynamy. Raz, dwa, trzy.
Samba de mi esperanza. No te apures, Rengo.
Spokojnie.
Amanecida como un querer. No caigan son los agudos, Colorado.
Nie tak szybko.
Sueño, sueño del alma, que a veces muere sin florecer. Vos, Leonardo, no camino vos qué, porque si no se superpone.
Leonardo, zbyt wysoko.
Sueño, sueño del alma, que a veces muere sin florecer. Cerramos.
Już.
Está muy bien.
Jest o wiele lepiej. Ale ty śpiewasz trochę za wysoko.
Pero vos caigas en los agudos, haces una cosa nasal, no queda lindo, ¿no?
To wszystko psuje.
Vos, Rengo, no ustedes muy bien, han mejorado mucho.
Za to ty radzisz sobie całkiem nieźle.
<clears throat> Tenés una voz clara, que angelical.
Masz anielski głos. Ty też.
Y vos también. Cuidado, hay que aprovechar tu grave.
Ostrożnie uważaj na basy.
Vos sacalo, soltalo. No, vos no llegás.
Yo estaba bien en los altos.
No, no.
Nie mam kłopotów z wyższymi tonami, ale wchodzisz za późno i gubisz rytm.
Alto no llegás a los compases. Yo lamentablemente no sé qué hacer.
Nie wiem, co z tobą zrobić.
Perdóname,
Przepraszam.
No, perdóname, Falucho. Prometiste muchas veces que te ibas a arreglar.
Obiecywałeś poprawę. Wszyscy są moimi świadkami.
Los muchachos son testigos.
Ah, vos, bueno.
Co słychać, Constanzo Ferretti?
Constanza Ferretti. Bien, aquí estoy, mono Esperanza.
Sama widzisz.
Me alegro mucho por vos.
Qué suerte verte.
Świetnie. Miło cię widzieć.
Pero estás por reventar, mono.
Niedługo pękniesz.
La verdad que no doy más, no aguanto más.
Mam już dość.
Y lo que te falta.
Trzeba czekać.
¿Cuánto tenés de sobrepeso vos?
Ile przytyłaś?
40.
40. Gruba jesteś.
¿Por qué te reís?
Z czego się śmiejesz?
No, discúlpame, no te ofenda, pero pareces de
Bez obrazy, ale wyglądasz jak beczka.
Ah, sí. Y lo que pasa es que yo he engordado una barbaridad.
Nie mogłam się powstrzymać przed jedzeniem.
Vos sabés que yo no pude parar de comer todos estos
Mucha milanga.
Kotletów?
meses y todo frito, viste que acá.
Tak. Koszmar.
Ay, Dios mío, pero bueno, no importa.
Nieważne.
Lo que pasa es que tengo las piernas así, la circulación a la miseria.
Najgorsze, że nogi mi puchną.
Poné los pies en agua y sal.
Pójdę już.
Bueno, porque no quiero que Martín se preocupe.
Martin pewnie się martwi.
Hasta luego.
Bueno, anda, mono.
Monita?
Vení, vení, monito.
Chodź tu.
Vení, vení, mono, vení, vení. Monito, ¿sabés qué? Te quiero decir dos cosas.
Dwie rzeczy.
Bueno, una,
Jeśli nie zobaczymy się przed porodem, życzę ci wszystkiego najlepszego.
si no te veo antes del parto, te quiero desear lo mejor y que te vaya muy, muy bien. ¿Sí?
Para vos también. Que nazca sanito y gordito.
Gracias.
Wzajemnie. Oby dziecko urodziło się zdrowe i tłuściutkie. Na pewno.
¡Seguro! ¡Gordo y peludo!
I owłosione.
¡Ay, me muero, qué espanto! Y perdón, mono.
Po drugie, wybacz mi. Co?
Porque seguramente que entre todas las maldades que hice, alguna vez me zarpé y te hice
Robiłam wiele rzeczy. Złych. I pewnie cię skrzywdziłam.